Źle się dzieje w klubie sportowym Mieszko Gniezno. Po rozegraniu 5 kolejek ligowych podopieczni trenera Przemysława Urbaniaka wygrali jedno spotkanie. Pozostałe przegrali i to wysoko. Tym samym zespół, który zapowiadał walkę o awans do trzeciej ligi, okupuje ostatnie miejsca w ligowej tabeli.
Na pewno jesteśmy bardzo nieskuteczni, jeżeli chodzi o grę w defensywie, szczególnie przy stałych fragmentach gry. Jeżeli się nie mylę, jest to 7 bramek na 14 straconych przy stałych fragmentach. No, musimy zadziałać lepiej w tej defensywie, musimy też trochę więcej kreować, bo no jesteśmy trochę pod formą. No niestety nie rozpoczął się ten sezon dla nas tak, jak sobie zakładaliśmy. Każdą porażkę analizujemy, wiemy, że mamy problem, ale jestem ostatnią osobą, która miałaby się tutaj poddać, także spokojnie jeszcze się nie poddałem, jeszcze będę walczył o to, żeby ten zespół zaczął funkcjonować tak, jak sobie tego wszyscy oczekujemy. No, przyszedł słabszy okres w naszym wykonaniu i no na pewno ja tak łatwo się nie poddam, tak jak myślę moi zawodnicy, no, ale przede wszystkim też w ich głowach chciałbym, żeby ten mental poszedł bardziej do przodu, bo widzę, że no nie jest tak, jak sobie wszyscy tego życzymy, jakbyśmy się wszyscy spodziewali. No nie ukrywam, że ja bardzo czekam z niecierpliwością za podstawowymi zawodnikami, takimi jakim jest Michał Sztanke, jak jest Tomek Bzdęga, jak jest Patryk Szafran, Dawid Urbaniak. No mówię, troszkę tych problemów mamy, ale mam pozostałych też graczy w kadrze i też na nich liczymy wszyscy. No mówię, to jest piłka nożna i niestety dzisiaj każdy błąd w tych dotychczasowych meczach, jak żeśmy popełnili, to praktycznie zespoły, z którymi przyszło nam grać, to one to wykorzystują i troszeczkę jestem niezadowolony przede wszystkim z tego faktu, że dochodzi do takiej sytuacji, że nie jesteśmy agresywni przy stałych fragmentach gry. Uważam, że jest to element, który na pewno można poprawić i musimy nad tym mocno pracować.
A już w najbliższy weekend czeka gnieźnian pojedynek wyjazdowy w Lesznie z miejscową Polonią.